Znowu ląduję w salonie Porsche w Łodzi. Tym razem z kuzynem, który zastanawia się nad zakupem nowego modelu Carrery. Używane sztuki wciąż trzymają tak wysoką cenę, że no moim zdaniem nie opłaca się ich kupować. Powodem może być fakt, że na nowe dziewięćset jedenaście trzeba czekać ponad sześć miesięcy. Tutaj mamy taką wersję Carrery S za ponad osiemset tysięcy, z pięknym wnętrzem, z dodatkowym pakietem skórzanym. No jeden z moich ulubionych wzorów felg, tak jak w Bad Boys for Life. Zerknijcie na nowe lampy, bardzo subtelne zmiany, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Rzuciliśmy jeszcze okiem na Carrerę T, czyli taką lżejszą wersję w rzadkiej specyfikacji z manualną skrzynią. Tutaj podczas zmiany biegów jest taki międzygaz, no to naprawdę robi robotę i daje frajdę. Jeszcze szybki rzut okiem na G T trzy, no piękny ten spoiler, karbonowy dach. No co ciekawe, brak tutaj skóry na boczku, trochę słabo to wygląda, ale fotel robi robotę. Tutaj jakaś kratka, tak jak pierdniesz, to <laughs> smród wylatuje nam przez wydechy. No dobra, dwa metry z Porsche zabiera nas na przejażdżkę. Burdel środek, kuzyn wsiada i lecimy. Pomimo fatalnej pogody auto klei się niesamowicie. Idziemy konfigurować jego Carrerę, no i trzeba pewnie będzie się przespać z tematem.